No ale to jest zupełnie co innego jednak.
Wojtek 0055 jeszcze 2 do 3 Pluton? 10 złotych.
Dziękuję, Wojtku. Dzisiaj już nie, dzisiaj nie dam rady. Jest 22:08. Ja zacząłem streama wcześniej dzisiaj. Także dzisiaj nie jutro możemy dokończyć, jeśli masz ochotę, bo po prostu dzisiaj już ja zwróciłem uwagę, jaka jest godzina późna, także nie jest mi to już możliwe, żeby grać tak długo. Ale jutro, jeśli masz czas, chęci, to będziemy mogli dograć te partyjki. Bohater wybiera tą według mnie gorszą wersję, czyli to okno. Tutaj rzadko kiedy robię pocisk. A dlaczego? Ponieważ są murki, które zasłaniają. A tu masz czysty przestrzał, nie ma żadnych murków, płotków. Co prawda są te stanowiska, tak, te ruiny, te okna, ale tutaj da się wykryć czołg. A tutaj no jest trudniej. Na szczęście ten TVP coś robi, ale jeśli jest, powiedzmy, że świadomy twojej lufy, to nie wyjedzie. Jeśli jest świadomy. Duszek Neo, czemu miałoby takiej opcji nie być? No początek taki, powiedziałbym, że jest troszeczkę przespany, ale to jest jak pancer, więc to nie jest zawsze błąd. Z lewej Air Phase 1. W prawo! Kurde. Dolna płyta. O, w górną strzeliłeś. Ja tak wolę mierzyć w sam dół, bo jak mierzy wysoko, może ruszyć działem i działem zasłonić pocisk. Ale udało się. Leopard z prawej strony. Kombinuje coś.
No i lorka, pechę. Ładnie. Jak przeładujemy już większość celownika, powiedzmy, to wyjeżdżałbym. No, trzeba już wyjeżdżać. Wyjazd, wyjazd, wyjazd. Super, jeszcze nie dał pechy. To jest ważne, że nie oberwaliśmy. Ja bym jechał w kierunku bazy własnej. No, pojawiła się czwórka, ale... No, rywale mogą to skapować. Zobaczmy, ile tam czołgów jest. Dużo strasznie. Dwa czołgi przyjmują bazę. Pytanie, czy zdążymy wrócić. T30 stoi w słabym miejscu. Blokuje przejazd. Rywale zjechali z kapa, czyli już widać, że nie będą kapować. Tu by się przydał haek. Bohater używa HEK na grilla. 1508 uszkodzeń w grilla. No to był damage jak lodówką. Ja troszkę bym powiedział, że wcześniej mogłeś zmienić ten pocisk, ale zdążyłeś, w ostatniej chwili już się chował. 1500 jak pancerem to rzadkość. On jest bokiem, to może ładnie wejść. 1184, wysokie losowanie. Masz non-stop wysokie losowania. High rolki. Ty, farciarzu, ile zapłaciłeś Wargamingowi? Chyba dużo, co? On jest całkiem rozsądny tym Centurionem. Żartowałem. <laughs> Wyglądało, że chce ci zapolować na traka. No wyglądało to typowo jak polowanie na gąsienicę. Ale nie, nie strzelił w gąsienicę. Dlaczego? Czemu on nie strzelił? E4 na hita. E4 na strzał, łatwy jeden strzał. Uwaga, zebraliśmy. Ale dziękuję, dobranoc. Szarfutur na dwa hity. No, ciężka sytuacja. Daję ci małe szanse w tej sytuacji. Chcę, żebyś to wygrał, ale bardzo źle to się zapowiada. Odbił się. No idealnie wyszło, że ten chłop zamiast dać pechę łatwą, zebrać, to zostawił sojusznika. No i teraz już Szarfutur nie ma wsparcia większego. No ma jeszcze Arten, ale to jest Ensk. On ładuje chyba jeszcze? Nie. Ty, to on nie przodował. On nie ma pocisków. Ale to jest paź. Przecież ma pociski? Przecież to niemożliwe, przecież on strzelał. To już albo teraz nie ma w ogóle.
Albo już ich w ogóle nie ma, miał dwa, bo nie widziałem, ile wystrzelał, ale coś wystrzelał. Nie minęło 40 sekund. Arta może huknąć. Nie, nie strzeli. Teraz jak wyjedziesz, to strzeli. No da ci pechę chyba. Uwaga. Mało, 160. Szarfutur miał dwa pociski i ładuje, bo uciekł. Czyli jeszcze ładuje, nie wiem, z 20 sekund niecałe. No najgorsze jest to, że nie wiesz teraz, gdzie ci wyjedzie. On wie, gdzie byłeś. Gdzie jesteś w sumie. Może wyjechać na plecy i to będzie game over. Najlepiej byłoby się zabarykadować. Stanąć w rogu i czekać. No to nie jest róg mapy, to na pewno nie jest idealna pozycja. O, kapuje bazę! Idealnie się składa, bo ty tu jesteś. Po lewej będzie pewnie. Po lewej stronie. Zdążymy. Po lewej stronie jest? Za nasypem. O kurna. O, o. O, o. Okej, jeszcze ma jeden strzał. Miałeś lepszy refleks. I wygrywasz z Szarfuturem. No ale powiem szczerze, myślałem, że jak weszła ci za zero ta pecha, to ci objedzie. Na szczęście nie miał odwagi. 8,5 tysiąca, 7 fragów. Bardzo ładny wynik. 4 medale. Spartanin, obrońca, duży kaliber i specjalista.
Wyciągnąłeś bitwę, która na pewno była przegrana. To chyba każdy się zgodzi, że nie powinieneś tego wygrać. Ten Szarfotur, ten K91, oni mieli bardzo łatwą sytuację. Tedek wolny bez wieży, ale nawet mimo trudności tego, że to jest Jagoda, dałeś radę, więc szacun. Ale te strzały za 0 z hajeków to jest tragedia. Za 0 w Szarfotura, kurde. No ja bym się załamał, jakbym przegrał przez takie coś. No niestety. Takie rzeczy się zdarzają.